Jeżeli dzisiejszej lub wczorajszej nocy źle spałeś, odczuwałeś dolegliwości bólowe, źle się czułeś bądź czułaś, czułaś się nerwowa, czułaś się podminowana, czułaś się wybuchowa, czy czułeś się wybuchowy, to najprawdopodobniej, czy wręcz nawet na pewno odczuwasz wpływ zbliżającej się pełni księżyca, z którą będziemy mieli do czynienia już dwudziestego czwartego kwietnia. Jest to tak zwana pełnia różowego księżyca, nazwę Nazwę tę wymyślili Indianie. Księżyc zwany też jest księżycem nasion, księżycem zasiewu, księżycem rozkwitających drzew. Jak łatwo się domyślić, to co w tym czasie zasiejemy, to co w czym przedsięwzięcia, które podejmiemy w, w tym czasie, zaowocują w przyszłości. Więc zwracajmy na to uwagę, co będziemy robić, jakie nowe przedsięwzięcia podejmiemy, bo one zaowocują w przyszłości. Pełnia księżyca ma, ma takie znaczenie, taki wpływ na nas, że jego światło, które jest największe w czasie pełni, wydobywa z mroku, wydobywa z nas to, co jest najgłębiej ukrywane. Nie bez powodu mówi się, że rany krwawią najmocniej w czasie pełni, dosłownie i przenośnie. Dosłownie i przenośnie. Z drugiej strony księżyc w tarocie, wymowa karty księżyca to iluzja, oszustwa. Musimy uważać w tym czasie, żebyśmy nie zostali oszukani, podatność na, na depresję, problemy ze snem, o, którym, o, których, o których już mówiłem, a przede wszystkim iluzje, przede wszystkim emocje. W czasie pełni księżyca bardziej kierujemy się emocjami, jesteśmy dużo bardziej emocjonalni niż, niż racjonalni. Warto pamiętać o tym przy podejma- podejmowaniu decyzji, że nie jest to najlepszy czas na podejmowanie decyzji, bo nie będą one racjonalne, a będą podejmowane pod wpływem impulsu, pod wpływem, pod wpływem emocji. Ta pełnia księżyca, księżyca w Skorpionie, sprawi, że możemy zajrzeć w nasze głęboko skrywane zakamarki. Może warto stawić czoło temu, co jest głęboko skrywane w naszej podświadomości, skonfrontować się z tym, a nie w nieskończoność od tego uciekać. Trzymajcie się, hej!